Będziemy trenować przed turniejem. Więc tutaj tryb kreatywny. Ej, jakbym miał tego. Jakbym miał, co bym miał. Bym miał, o, customy, to wtedy by potrenowali, no nie na customach.
No. No bo na customach nic nie ma.
I tego, niby, że nie bijemy się, bo tam będzie pewnie dużo osób w małej strefie, no nie?
No.
I się nie bijemy, tylko na strefę będziemy takie coś grali, okej? Że niby dopiero jak strefa, to się bijemy.
No.
To by był pomysł. Trening przed turniejem.
Ej!
I co się stało?
Piotrek.
No.
No bo chciałem ci powiedzieć, że grę jest najwięcej gra osób.
Co?
Wiesz, ile najwięcej gra osób, jak wiesz jaką grę?
W jaką?
Fortnite'a.
No i?
Gra prawie live 2000, ile? 2387, a zgadnij, GTA ma 444. Czyli widzisz, jaka przewaga? To ta GTA.
No i co?
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem gdzieś w jakimś pomieszczeniu. Dobra, a ty widziałeś, że ty zmienił ten tryb kreatywny? Bo ja nie.
Nie wiem.
Cześć.
Cześć. Dlaczego ty się tu jesteś?
Ale już tego zmień.
Ale fajne serduszko Dana zrobił. Dziękujemy też. Idziemy na box
A i co to jest? A.
Nie wiem.
Co to radzę to otworzyć?
Enter, enter. Nie, nie da się. Ty! Co jest? Aha.
I o co chodzi? Ej, chodź tu.
Ej, dobra, chodźmy na piętro.
Ej, o co tu chodzi?
Nie wiem, chyba jesteśmy w jakimś pomieszczeniu. Wiesz?
Dobra, to ja idę na górę.
Ty, bo to już jest kąt jakiś.
A idę na górę. Co się tutaj z tą górą dzieje?
Ja pierwszy raz to widzę.
Co jest?
To. Kurwa.
Ło!
Ja nie wejdę.
Ej, przesuń się, przesuń się. Ja wiem, jak tu wejść. Co jest? Wcześniej tu weszłam. No, da rady tu, bo wcześniej tu weszłem. Ej, przesuń się, tu idź.
No nie no!
O, dobra, jestem. Teraz tutaj było coś takie chamskie, więc ja tu...
No to było... No to pamiętacie.
No nie! Gówno gry. No dobra.
Nie, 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 dobra, nie da rady tego. Chodź na dół.
Da radę. Co ja już tam otworzyłem drzwi?
Ale nie przeszłeś.
Nie,
Dobra, chodź na boks.
dobra, nie da się. Jest gówno. Już nie da się.
I zobacz mapę.
Gdzie ma to?
No mapę, kliknij tego. Widziałeś?
No?
Dziwna mapa.
Taka dziwna.
Teraz już jest tam z wynikami. Dobra.
Jak coś, to ja się nie daję, nie?
Forów.
Halowina.
Co jest? No mamesz.
Ej, moi braci mówili na tym, że ja jestem coś. O? Ja
No jak...
No, mówię wam. Jak to Piotrek mnie obserwujesz?
Naprawdę nikt tego buga nie rozumie. No co jest kilo?
Wiesz, ile miał HP?
Wiem, 20.
Dobra, Piotr, kończ.
Nie, mniej.
Ale tato.
No kończ ty w ogóle mi to nie grać teraz, ty.
Zaraz.
No Piotrek.
Kończyć.
Piotrek.
Co?
Dlaczego idzie kończy?